<clears throat> Skończyłem.
Dobra, powiem ci wprost, Colin. To miasto jest Mokotowa. Możesz robić u mnie albo wypierdalać.
Wolę robić u ciebie.
Znasz pieśń?
Nie.
To się jej nauczysz podczas egzekucji własnego szefa.
O kurwa. O kurwa.
Widzę, że przemyślałeś tę decyzję i to mi się podoba. To jest początek nowej ery.
Mam nadzieję, że będzie owocna.
Ja również. Mundur za niedługo dostaniesz. Wszystko będzie zamówione. Na razie udawaj, jakby się nic nie stało. Dorian jest kolejnym, którego trzeba przekabacić na naszą stronę. Był kiedyś członkiem i będzie musiał wrócić. Mokotów się ma w sercu. To nie jest kurwa cyrk, jak wasza organizacja była.
Tu wiesz co?
Słucham.
Żeby nie było problemu. Że... Żebyś się nie zdziwił. Mogę zniknąć z tej ziemi to szybko.
Nikt nie znika na mojej warcie. Na razie udawaj, że się nic nie stało. Pracuj z nimi. To będzie chwilowy okres. Nikt ci nic nie zrobi, pamiętaj. Nieważne co zrobiłem, czy byłeś z nimi. Mokotów jest twoją rodziną teraz. My cię nie opuścimy, oddamy za ciebie życie. Dobra, jak coś, to znikaj szybko stąd, bo pamiętasz, tutaj było spotkanie, a oni lubią sobie patrolować.
Mhm.
Ja na chwilę będę musiał zniknąć z miasta. Pojawię się później, także oczekuj na telefon.
Mhm.
I witam cię w Mokotowie.
Z uśmiechem na twarzy.
Jesteś teraz częścią naszej rodziny.
Mam nadzieję, że na długo pozostanę.
O to się nie martw, Mokotów jest wieczny. On będzie trwał w naszych sercach.
Miło cię było spotkać ponownie. Jak patrzyłem dzisiaj na to spotkanie, to w sumie było widać, kto góruje.
I miło ciebie również. Nie będę sobie dał pluć w twarz. Chciał warunki, to je dostał. Najchętniej to bym po prostu wyciągnął tak, każdemu po kolei i powiedział: wojna rozpoczęta. Ale wiesz, jak to wygląda.
Szczerze? Na to liczyłem.
Niestety pewne rzeczy mnie nadal ograniczają, pamiętaj o tym. Ale to jeszcze chwilka. Już formujemy grupę. Starzy ludzie się zbierają. Następnym celem jest Dorian. Śledź jego poczynania, bo wydaje mi się, że się szybko złamie i dojdzie do nas.
No to co?
Robimy nowe porządki.
Dokładnie. Mokotów dwa zero powstaje.
Mm.
Jesteśmy jak Feniks. Powstajemy z popiołów.
No, to też wiem, że Gryn pomaga. Znaczy, po, ja nie wiem tego, ani I C, ani O C nie wiem, ale podejrzewam, że Gryn pomaga Mokotowie. Dlatego, o Jezus! O żeż kurwa! O! O kurwa.
Ojej.
O Jezus.
Zaraz jesteśmy.
Dobry.
Co to usłyszałem, zaraz jesteśmy, kurwa, Czesia? Dzień dobry.
Halo.
Przecież wąski wpierdala mi się w negocjacje, to co ja będę tu? Jak będziecie w pięciu gadać, to nie będziemy negocjować
Nie, nie, no
Witamy, witamy pana
przecież.
Negocjuj, negocjuj.
Arnolda. Panie Arnoldzie, witamy.
<laughs> No i chuj mu w dupę. Dobra, panie policjancie.
Podotykałem kakao, widzę.
O kurwa.
Kurwa.
Kurwa, zatrzymajcie go!
Skurwielu.
Houston!
Urisiel ma trzysta pięćdziesiąt sekund jeszcze.
Kto? Zapytaj!
O kurwa, nie tak, tak, nie, to, to jak mam do niego mówić? I tak źle, i tak źle.
Co to jest?
Dobra.
Ja miałem straszne kurwa lagi, jak strzelałem, nie? Oni i tak przecież wiedzą, że to jesteśmy my. Espacito, jeszcze jedno w winie mi siedzi. Pojebało ci się...
Kurwa, oczka.
o, sorry, nie, tu.
Kurwa, oczka są.
Kurwa, przypadkowo, debilu! Przypadkowo, debilu!
O chuj.
Bierz go.
Ja nie będę, kurwa, są granice, ale kurwa... Przecież powiedziałem mu, że przypadkowo go napierdalałem, kurwa. Idę se z nim to wyjaśnić, on używa klamki i do mnie strzela, kurwa, chociażby powiedział, że ręce podnieść, kurwa. A nie napierdala mi, kurwa, z klamy, idiota w ryj. Deathmatch se, kurwa, robi. To chociażby mnie, kurwa, powinął. Albo przycelował, kurwa, i powiedział cokolwiek, ej. A on napierdala mi, kurwa, w mordę, kurwa, z metra. Dobra. Ja spierdalam.
Co ci się stało?
Dostałem strzał w bark.
Pierdolę go, kurwę jebaną, spierdolony deathmatch se kurwa przyjechał z innej dzielnicy i se deathmatch urządza, idiota jebany. Kretyn kurwa.
Dobra, kładziesz się na stół, czy będziesz się wykrwawiał dalej?
Co?
Pytam, czy kładziesz się na stół, czy wolisz się wykrwawiać dalej?
Sytuacja jest napięta, no. I dla wszystkich znana. Powiem wam tak. Ej, kurwa, mam go! Patrz ty! Ej, co jest, kurwa?
Co jest?
Czemu nie mogę go użyć?
Jak to?
No bo mam złotego Rolexa, kurwa.
Bo...
I nie mogę sobie godziny sprawdzić. Co jest?
O, bo to tak nie działa chyba. To tylko tak wiesz.
No nie, no jak nie, no już sprawdzałem kiedyś, no właśnie po to on mi był. Mówię ci, coś tu się spierdoliło.
Popsuł się?
My dalej jedziemy czy jak?
Jedziemy dalej, tak, tak, chodźcie. Nie ma co tutaj stać. Im szybciej, tym więcej kasy.
Co jest? Otwieranie ciaska.
Ty, ty masz go na ręku, czy mi się wydaje?
Udawaj, że... Przy...
Bleć.
Czytam gazetę.
L S P D przyjechała.
Poczekaj, poczekaj chwilę. Tu jeszcze. O.
Wracamy.
Panowie,
Wracamy, wracamy.
Policja przyjechała.
bardzo bym prosił wrócić do banku z zakładnikami.
Jedziemy dalej.
Te.
To zakładnikami był swój czas, panowie.
Podnieść rączkę, podnieść broń.
Strzelają, ty, strzelają!
Ty!
Zakładników, cholera jasna!
Spokojnie, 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 Jezu.
Leży cwel, kurwa.
Dobra, ja sobie klamkę
Postrzelony, postrzelony. Dobra, szybko, szybko, szybko do auta.
Rura!
Strzelają, Jezu.
Shots fired, szybko.
Ej!
Kurwo jebana, gdzie ty mi tu wsiadasz? Uciekamy, uciekamy wszyscy.
Siadam do tyłu.
My zapina rozporek. Ej, halo, panie oficerze, co się stało? Panie władzo, ej, coś ty kurwa zrobił? Gościu. Ej, oficer down!
dziesięć trzynaście.
Kurwa, sytuacja jest napięta. <laughs> Kurwa. Chuj, spierdalam. <laughs> Nie no, ale to nie można tak kurwa, rozjechali go. <clears throat> Halo, oficera wam ktoś potrącił. Panie. Halo. Panie władzo, oficera ktoś wam potrącił. Co jest kurwa? <laughs> Ej, panie, coś tu się... Coś tu się dziwnego stało. <laughs>
Co teraz?
Co? Jak co?
Drzwi ci otworzyłem, babusie, ty i co teraz?
Nie. Nie wiem, ja sobie mogę odejść, a pan Janusz raczej nie koń... Nie, w sumie może się przesiądzie.
<laughs> I co teraz?
A! Co jest?
Co jest?
Co?
Co jest?
Co? Coś? Co?
Co?
Kurwa mać!
W jedenaście zero jeden jedziemy!
Co?
Szefie, a ty byłeś na tym wezwaniu, co się wsparcie Okej, bierzemy.
Tak, byłem, byłem załatwiony.